Tam nikt nie siedzi za tą kamerą,
No nie.
Który rząd zajmujemy? Ruszanie się.
Tak, próbuję.
Xin chào. Kurde, wszystko zamknięte. Musimy się dostać po paszporty. I pożegnaliśmy się.
Jest okej.
Pożegnaliśmy się z ludźmi z naszego guest house'u, a teraz zaiwaniamy na prom. Bo tak naprawdę, bo tak naprawdę nie mamy za dużo czasu. Kurde, nawet światełek nie założyliśmy. Jest piąta dwadzieścia siedem. Mamy być o wpół. Coś chcesz dodać?
Chcę dodać, że jestem potwornie głodna i mam nadzieję, że gdzieś, no, albo jakieś bagietki będą przy promie.
Że tam będzie jakieś jedzenie. Myślę, że bez problemu.
Xin chào, oficjalnie.
Tak, mówimy wam cześć, jesteśmy na promie, ogarniamy się i będziemy jeszcze nagrywać później. Ale to głośno. To co? Który rząd zajmujemy? No, zaintrygowały mnie tutaj te dodatkowe siedzenia. Wygląda, jakby to był... Tak, to jest po prostu mostek dowodzącego. Hmm? Xin chào.
Siedzieliśmy w środku, ale stwierdziliśmy, że chcemy zobaczyć wschód słońca. Jest o tyle słabo na tym e, promie cargo, że nie można, nie ma jakiejś takiej platformy, miejsca, gdzie by rzeczywiście można było usiąść sobie na świeżym powietrzu. Tylko jakiś taki, widzicie, mini balkonik znaleźliśmy, ale
Wschód słońca jest.
mamy wschód słońca, tak jak chcieliśmy.
Nawet pajączek tutaj jest. No. Dzisiaj podjęliśmy strategiczne Błąd, musimy się do tego przyznać bez bicia, że nie wzięliśmy sobie nic do jedzenia, nawet głupich bananów nie kupiliśmy. I teraz wyczailiśmy, że na tej łajbie, chciałem powiedzieć, na tym promie jest taka miejscówka.
No. No jest jakaś taka mini restauracja, no ale chyba wszystko z plastiku jest do jedzenia. O, są parówki. Boże, przecież ja z milion lat parówek nie jadłam. To może dzisiaj, Mariusz,
Może parówka?
może parówa. Jazda. Mamy najpiękniejsze, najcudowniejsze śniadanie świata w rytmach Coco Jumbo i do przodu, Wietnam, po wietnamsku, yo.
W rytmach disco Wietnam.
Dobra, no nic, doświadczenia kulinarne i trzeba różnej maści zdobywać. Zatem mamy zupkę, która się nazywa Thit Sao. Jest to zupka typu, jak znamy z Polski, chińska, o smaku wieprzowiny. Ekstra bonus, parówka pocięta nożyczkami jest na wierzchu tej zupy. I to jest nasze dzisiejsze śniadanie. Wzięliśmy jedną porcję, bo ryzykowny, ryzykowny jest ten ruch, ale w sensie można mnie smakować. Natomiast e, parówka, można powiedzieć standard. Słuchajcie, to śniadanie kosztowało, kosztuje trzydzieści pięć tysięcy dongów.
O kurde.
Więc to będzie ile? Z siedem złotych? Coś koło tego.
Dla porównania wczoraj za taką pokaźną zupę pho płaciliśmy trzydzieści.
Ale w smaku standardowa dla mnie. Zupka chińska, nic szczególnego. Parówka dodaje takiego chamskiego twista. I, i tyle. Yy, myślę, że to Mariusz zjemy, wiesz? A ty na pewno wypijesz wodę.
Ale super.
Mm. Szaleństwo. Płyniemy, płyniemy. Urzekające są te wysepki. Są, zdaje się, należące do Kambodży. Ależ by się chciało mieć rower wodny, żeby <laughs> móc zwiedzać właśnie takie wyspy. Co wy na to?
A tam gdzieś daleko rysuje się Phu Quoc.
Kochanie, jak się czułaś w telewizorze?
Aż się popłakałam ze szczęścia.
O.
O, przyszedł fame, jesteśmy w telewizji C C T V? Nie, C S T V, jak się nazywają te?
C C T V.
C C T V. Dwie, go-, dwie i pół godziny trwał, właściwie dwie godziny czterdzieści minut trwał przejazd promem i jesteśmy na miejscu.
Jesteśmy. Ale i tak nie możemy wyjechać, bo,
Jesteśmy zblokowani.
bo mamy z każdej strony od ściany do ściany ciężarówki. Więc musimy czekać.
Mariusz, y, poszedł zamówić zupę, a ja tutaj czekam. Hamaki są obok. Zachęcająco jak na początek na wyspie. Ile kosztuje zupa?
Bałniu?
Cái này hả?
Bałniu?
How much?
Ba lăm ngàn.
Nie wiem, ile to jest.
Balan dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć.
Tak? Okej. Ja jestem trochę przerażony tymi górami, które tu się rozciągają, bo te góry mają po czterysta metrów i więcej. I gdybyśmy chcieli jechać taką najkrótszą drogą, to trzeba jechać przez góry. Pewnie tam się znajdzie jakiś wąwóz, coś, no ale mimo wszystko. Więc z racji tego, że jestem mięczakiem, wybieram opcję wzdłuż wybrzeża. Ale dzięki temu będziemy podziwiać wybrzeże, mam nadzieję.
Tak wygląda główna droga z promu na wyspę.
No już się zaczyna robić ciekawie, mamy opcję jazdy albo w prawo, zobaczcie, jaka fajna autostrada,
Ale w lewo jest taka sama.
albo na wprost.
Ale na wprost jest wjazd do parku, więc niekoniecznie.
A my wybieramy opcję w lewo.
Autostrada w lewo.
Jedziemy już jakiś kawałek tą czerwoną drogą. Kurczę, no nie spodziewałem się, że będę się czuł trochę tak jak w Kambodży.
No jesteśmy, jesteśmy bliżej Kambodży niż Wietnamu, to wiesz.
Ubita droga bez asfaltu. A, to pewnie do tego.
Tak. Jesteśmy na tej wyspie, a słynie ona z sosu rybnego, jaki tutaj się wytwarza, i pieprzu. Tak naprawdę to yy, no tutaj zaczęła się jakby, stąd yy, pochodzi cała, albo to jest ojczyzna pieprzu. O, tak chciałabym powiedzieć.
A nie pieprzysz teraz przypadkiem?
Nie pieprzę. Ani trochę, ani na czarno, ani na zielono.
Więc informuję, objaśniam, jesteśmy tu, a chcemy dojechać tu, czyli... O, proszę bardzo, właśnie tak. pięćdziesiąt siedem minut samochodem. Aleksandrio! Pomachaj!
Się wcale nie dziwię, że tam przy promach stały tylko jeepy z napędem cztery na cztery, a żadnych tuk-tuków i tak dalej. O, droga jest wymagająca, nie powiem. Ale zacinamy!
Aż wiatr zacina. Ej, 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 stój, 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 sakwa! No.
Aj, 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 aj. To trzeba. O, teraz będzie się trzymać.
Kochanie, ale ty jej po prostu chyba nie zapięłaś, co?
A, nie zapięłam rzeczywiście.
A, to może dlatego wypadła.
Dobrze, jesteś z tyłu. I krzyczysz.
Dobra, Ola koniecznie chce zobaczyć tutaj te wschodnie wybrzeże na Phu Quoc, jak to wygląda. A że jest utwardzona droga.
Przekonałam Mariusza. Hip, hip, hooray!
Tak, ja bym się raczej skupił na tym, żeby dotrzeć do miasta, do którego mamy dotrzeć, bo nie jedzie się łatwo.
Chciałam.
Jest coraz bliżej południa. Słońce coraz bardziej grzeje. A to nawet za bardzo po drodze nie ma miejsca, żeby się zatrzymać na picie czy na jedzenie.
Spokojnie, nie biadą.
No i co? I jeszcze słońce zaszło.
Dobra, czyli jesteśmy w takiej wiosce rybackiej.
Xin chào.
Ja.
No jesteśmy, jesteśmy.
No, przejdziemy ten kawałek.
Nawet mamy promenadę betonową. Jest kawałek plaży. Jest też molo. Ciekawe jak z dźwiękiem będzie, ponieważ naprawdę mocno wieje tutaj od morza.
Więc szczerze mówiąc, póki co to, co widzimy, nie, nie wzrusza mnie.
Ciekawe mają te urządzenia.
O, jest jakieś geodezyjne?
A. Ale miał też terminal, wyglądało jakby można było płacić kartą. Niczym za mszę. Nie, to były za wizytę księdza.
Wizytę duszpasterską. Otrzymaliśmy pytanie od...
Konkretne pytanie.
Tak.
Jakie są nasze doświadczenia?
On the way to T V.
Pozdrawiamy. Jakie są nasze doświadczenia z lekami przeciw malarii? Doświadczeń za wielkich nie mamy, bo skorzystaliśmy z tego raz.
Raz tylko. Wyjeżdżając do Wietnamu właśnie za pierwszym razem cztery lata temu, czy nawet już pięć, Mm, to była nasza pierwsza podróż do Azji i, i oczywiście naczytałam się o, o malarii i wystraszeni byliśmy w pień. I ten, ten strach był na tyle duży, że stwierdziliśmy, że skoro jedziemy na tam prawie trzy tygodnie, to kupujemy um, leki antymalaryczne. I był to...
Bo przecież w delcie Mekongu chcemy być, a tam wiadomo, nie? Jest zagrożenie.
Kupiliśmy Lariam w, we Frankfurcie. Bo...
A przynajmniej tak się naczytaliśmy, że jest zagrożenie.
No i to z naszych doświadczeń tyle. To znaczy, <laughs> hello Mariusz, ty nie masz doświadczeń, bo ty się tak przeraziłeś tych skutków ubocznych, zdaje się. Albo nie wiem, byłeś na tyle racjonalny, że stwierdziłeś, że nie przyjmujesz tego i nie będziesz po prostu truł sobie wątroby, a ja byłam jednak trochę obsrana. Dlatego mm, ja łykałam Lariam. To, czego się najbardziej obawiałam, to jakichś tam skutków ubocznych, ale niczego nie było, żadnych tam, wiecie, ym, lęków, żadnych takich różnych dziwnych rzeczy, o których się naczytałam. Więc no, wzięłam leki, no i tyle. No, co mam wam jeszcze powiedzieć? Nie wiem co.
<laughs> Żyjemy.
No tyle, <laughs> no żyjemy.
Teraz nie korzystamy z leków antymalarycznych i też jest w porządku. Natomiast
No na dłuższą metę to, tak jak my wyjeżdżamy na pięć miesięcy, to trochę jest bez sensu. O kurde, jaki podjazd. Nie jestem przygotowana przerzutkowo. Jeszcze pchaj, pchaj. O nie, no nie, muszę tak zrobić. Dobra. O własnych girach. Więc tak to wygląda. No jestem ciekawa, jakie wy macie doświadczenia. Czy rzeczywiście pojawiło się u kogoś z was te... No te skutki uboczne, to czego ja się najbardziej obawiałam przed tym naszym pierwszym wyjazdem.
skutki uboczne
I tyle. Podjazd się skończył.
łatwo nie ma, nie?
Nie ma.
Dotarliśmy właśnie do takiej plaży. Bardzo rozsądnie, bardzo fajnie to wygląda. Jest też miejsce, gdzie można zakupić coś do picia, więc zaraz się zaopatrzymy w kokosy. Widzę, że tu są jakieś domki, prawdopodobnie można też wynajmować. Dotarliśmy na plażę Coconut Beach.
Tak, jest to no, Kiki, plaża kokosowa i marzyliśmy o kokosie i wyobraźcie sobie, pan nam mówi, przykro nam, ale nie mamy dzisiaj kokosów. No nie wierzę, <laughs> tutaj jest tyle palm kokosowych, żadnego kokosa.
Więc chyba zaraz wezmę nóż i sam pójdę ją zerwać.
Idź, zrób to, a ja idę do hamaka.
Nie no, wszedł, wszedłem panu na ambicje. Chyba załatwi kokosa.
Yeah, two coconuts, please. Maybe three, who knows?
Ale tu jest pięknie! Przesyłamy dla Was trochę promyków słońca i takiego relaksacyjnego klimatu z wyspy. Można powiedzieć, że nasze marzenia zostały spełnione. Przynajmniej na ten moment po przebyciu tych dwudziestu kilometrów, bo zrobiliśmy się bardzo spragnieni i ten kokos plus hamak plus piękna plaża, palmy, wspaniale.
Znacie taką zabawę z liną? Ja pierwszy raz w życiu będę chodził po takiej linie. Ciekawy jestem, ile razy się wypieprzę. Ruszanie się.
Tak, próbuję na ugiętych girach.
Po prostu złapać balans.
No nie.
Jest, mamy cywilizację. Jest asfalt. Nasza prędkość zwiększyła się ponad piętnaście.
To są piękne chwile, jak zjeżdżamy z takiej piaszczystej, ubitej drogi właśnie na asfaltową. Jest taki progres.
Tak lekko idzie. Tak.
Więc w związku z tym, że tak nam się teraz dobrze śmiga, mam nadzieję, że szybciej zobaczymy się z naszymi rodakami, bo
Jupi!
dzisiaj, ja nie mówiłam o tym chyba nie.
Będziemy się widzieć z Maciejem i z Olą, którzy zagadali do nas przez YouTube.
YouTube'a.
No w każdym razie widzieli nas, śledzili nasze poczynania.
Poczynaj.
Zgadaliśmy się i, i dzisiaj się spotykamy.
Tak. I to jest super. Bardzo lubimy takie chwile. Zatem, jeżeli ktokolwiek z Was rusza gdzieś w nasze, nasze rewiry, dawajcie znać, to
Wietnam! Jak będzie taka możliwość, na pewno się spotkamy
oczywiście.
i podzielimy doświadczenie. I za chwilę kolejna górka.
Nagrywamy właśnie pana, który wchodzi na
Gdzie? Na słup
słup energetyczny. I jaką techniką to robi?
i
On ma takie bardzo długie bolce typu gruby gwóźdź.
gwóźdź,
Chwyta je, wiecie, dwoma paluchami
stopy.
i wtyka te gwoździe, nazwijmy to, w dziurki, które tam widać. I w ten sposób wchodzi po słupie.
Coś niesamowitego.
No tym bardziej, że on w tej chwili opiera cały swój ciężar ciała na
W dwóch bolcach tylko.
te.
O, coś mu wypadło.
Chyba spadł mu klucz.
No, dobra, nie stresujmy pana.
Może mu podam.
Ciekawe jak. No musi po prostu zejść i wziąć ten klucz. Kurde, jestem ciekawa, jak wygląda rekrutacja na takie stanowisko.
No myślę, Ola, że ciebie mogliby przyjąć. Xin chào!
O kurczę. Śruby.
Takie wielkie śruby wprowadza. Good. Tak, było z górki, było pod górkę, teraz będzie z górki.
Z pięknymi widokami. Ale jest rzeczywiście górzysta ta wyspa. No to heja! O, uprawa pieprzu. Za dwa kilometry. Będziemy.
Cześć, cześć, cześć. A wiecie, że my mieliśmy pierwszego maila Majola? Taki mieliśmy wspólny adres mailowy. Maila takiego, wiecie.
Kurczę.
Cześć, Mariusz.
Cześć, cześć, Ola jestem.
Cześć, cześć Maciej.
Siemanko, witaj.
Cześć, cześć. No, to w waszym stylu teraz zjemy, tak?
To pięknie.
Bo my jemy jak sieroty, nie? Na razie przepłacamy, nie wiemy, co jemy i zawsze nas skręcają, nie?
Nie no, my po prostu jesteśmy w kurorcie, nie? Aha, alright.
Że zamówimy coś tam i nam dają to.
A co lubicie?
No, właśnie, na co masz ochotę?
Za dużo mięsa nie jemy, nie? Ale...
No.
Ale tak poza tym to wszystko.
Ale raczej, nie wiem, zupa czy ryż z czymś tam.
Tak zwany kym.
Co, co byście chcieli?
Weź, wymyśl coś.
Czy po prostu to, co spotkamy, to...
To słuchajcie, ja mam propozycję. Pojedziemy, jak nam się spodoba, to się zatrzymamy i,
A.
Może być jakiś ryż, może być
i zjemy.
To my jedziemy za wami.
naprawdę, ja jestem elastyczna. Dobra, to slowly, slowly, nie?
Dobra.
Okej, my jesteśmy...
Prawda.
Nie no, jak coś głupiego powiemy, to nie?
Przestaliśmy
Không, nó không ăn lúc nào cũng có một chén
Bo wam się nie chce.
Znaczy, mamy teraz takie podejście, że
nước súp chân á. Hồi bữa có cái ông nó ngày nào ông lại ăn hết trơn.
Jest bardziej
Mà ông ăn hai tô xong, ông ăn một tô xong ông làm cho ông một tô nữa, cũng làm hai chén nước súp vậy.
naturalnie. Nie. E, dobra, słuchajcie, mamy ich. W końcu spotkaliśmy się. Jest Aleksandra, jest Maciej.
Ola, Maciej, Ola, Mariusz.
Wspaniałe spotkanie.
Ej, ale tam nikt nie siedzi za tą kamerą, do kogo?
No nie.
Dobrze, że usiąść.
Ale jutro to będzie.
Jak wy to wyćwiczyliście, że wy mówicie i tam... E, już tam nikogo nie ma.
No nie ma, nie ma.
Halo.
Ale to jest tak, wiesz, fajniej gadać do kogoś.
No dobra.
W każdym razie jesteśmy na e, posiłku, na...
Mamy wyżer.
Mamy, mamy wyżer, jest zupa, jest e, sałatka, bún thịt nướng i szamanko.
Bunkiet
I w tej e, cudownej atmosferze będziemy, e, no co, no, spędzać wspaniale czas i, i jeść.
konsumować się.
A potem czas pokaże.
A potem się zamieniamy partnerkami.
To się wy...
Jesteśmy już w nowych okolicznościach przyrody. Pojedliśmy, a teraz czas na kawę.
A teraz de- desery i kawa. I wiecie co? Ym, kupiliśmy w takich foremkach małych, sprzedają takie kurcze galaretki, ja nie wiem jak to nazwać, tak, takie coś, to już jest w połowie zjedzone.
Ola, smakowało? Pyszne.
Ym, I tak, no nie wiem, ja, według mnie to smakuje coś a la panna cotta mm, z kawą. Bardzo, bardzo przyjemny deser, nie za słodki. I oczywiście mamy co? Wietnamska kawa. Nie ma sobie lepszych.
Tak, a poza tym to
O, jest takie to dobre.
w bardzo przyjemnych okolicznościach e, wymieniamy się doświadczeniami po podróży po Wietnamie. Co? Sympatycznie.
To my czerpiemy garściami z waszego doświadczenia. A wy
Oj tam, oj tam.
Dobra, dobra.
puszczacie oko do naszych wpadek.
<laughs>
Ale z pałeczkami sobie świetnie radziliście. Naprawdę.
To powinien... powinien...
Który to raz?
Siódme? Powinien być taki napis przed waszymi filmikami. Nie róbcie tego w domu, że to jest tylko <laughs> na, na, albo na własne ryzyko i na własną odpowiedzialność. Tak, jedziecie do Azji Południowo-Wschodniej.
Odpowiedzialność.
Tak mówisz, Maciej? <laughs>
Albo taki disclaimer, żeby nikt was nie pozwał potem.
No wiesz,
To tylko YouTube.
no, każdy, każdy jakby przeżywa w swój sposób, nie? To tak jest, że jeden stwierdzi, że ale było fajnie, a inny, no kurde, nie, ale gówno. Dobra, z tego miejsca się żegnamy. Papa, widzimy się jutro. Kciuki, subujcie i komentujcie. Papa!
Cześć, cześć. sto tysięcy będę miał. jeden giga. Tutaj ma gotowe bryły.
Promy cargo odchodzą jutro. Jest piąta i szósta karteczek, które wpinają do
Dodatkowych kartek, które się wpina do paszportu. Nie są wklejane. Zobaczcie, jaka zabawa.